Bardzo dobrze, słoneczko piękne, prawda, cieplutko, fajna pogoda, wymarzona można powiedzieć, do tego typu zawodów. No bardzo przyjemnie jest.
Znajdujemy się teraz na rynku, dookoła jest plaża, więc wydaje mi się, że to będzie fajna impreza, będzie można fajnie pograć w siatkę.
Prawdziwa plaża i prawdziwy turniej siatkówki plażowej rozpoczął się na cieszyńskim rynku 22 czerwca.
No mamy dzisiaj tutaj turniej, który głównie z dotacji mikroprojektów Euroregionu Śląska Cieszyńskiego mogliśmy zorganizować dla mieszkańców regionu i okolic. Czyli turniej jest głównie dla tych, którzy lubią siatkówkę, kochają ten sport, mogą sobie właśnie na rynku, przy trybunach zagrać w tym turnieju. Mamy już na dzień dzisiejszy 32 pary, które będą rozgrywać swoje pojedynki do niedzieli.
Dla wielu drużyn to początek sezonu siatkówki plażowej.
Tak, czeka się na przez cały rok. Zimą na hali gramy, trenujemy, a w okresie letnim, wiosennym staramy się jeździć po plażach w całej Polsce.
Plaża 2011 to cykl imprez, które odbędą się m.in. w Łodzi, Krakowie, Bielsku Białej, a zaczęły się siatkarskim świętem właśnie w Cieszynie.
Chcieliśmy stworzyć ciekawe widowisko, takie naprawdę w fajnym miejscu, w centralnym punkcie miasta. Pomysł zrodził się głównie z inicjatywy młodych ludzi ze Stowarzyszenia Animacji Kultury i Sportu. 3 lata temu chcieliśmy właśnie zrealizować to, co nam się udało dzisiaj.
Wśród gości plaży 2011 znalazł się reprezentant Polski w siatkówce Marcin Nowak, który tak mówił o tej lokalizacji turnieju.
Ale bardzo ładne rzeczywiście miasto, jeżeli chodzi o centrum. Taki stary rynek, taki naprawdę z urokiem, który dodaje temu turniejowi, tej całej organizacji, która tutaj jest przeprowadzona, czyli temu akcji plaża, takiego specyficznego uroku i myślę, że takich akcji jak najwięcej, bo zawsze ludzie lubią popatrzeć i przyjść przy kawiarence, gdzieś tam sobie siedząc, pijąc kawę, popatrzeć, jak ktoś tam się męczy na boisku i wylewa poty.
Z uczestnikami cieszyńskiego turnieju rozmawialiśmy o pasji związanej z grą na plaży.
To jest, nie wiem, hobby, pasja dla niektórych zajęcie na wakacje tylko. Niektórzy to po prostu kochają.
A dla was?
No dla mnie to jest pasja i miłość.
Wszystko naraz, wszystko połączone. Wszystko połączone po prostu.
Kondycyjnie na pewno plażówka jest bardziej męczącym sportem niż siatkówka halowa. Wiadomo, gramy po dwóch zawodników na piasku, po sześciu na hali. Ale myślę, że ktoś jest, że tak powiem, w ciągłym ruchu, to sobie z tym poradzi spokojnie.
Na piasku na pewno trzeba większe przygotowanie tutaj, prawda, bo piasek no, z ciężkim podłożem jest, prawda, słoneczko jak przygrzewa, ale da się to wytrenować, prawda, i naprawdę
Siatkówka plażowa ma to do siebie, że jest dla każdego. Bez podziału na umiejętności, bez podziału na płeć nawet, bo również wiemy o tym dobrze, że wiele turniejów w mikstach się odbywa. Także to jest sport, w którym każdy, jeżeli tylko potrafi choć trochę grać, może sobie wziąć, może sobie dla własnej satysfakcji, dla własnego zdrowia pograć. Dlatego tutaj głównie promujemy zdrowie i aktywność fizyczną poprzez siatkówkę plażową. A jak nie w siatkówkę plażową w lecie, to kiedy?
No, atmosfera, ludzie, z którymi się spotykam, to jest fajne grono siatkarskie, jest coś fajnego w tym. No. Jest plaża, są ludzie, są kobiety, no i nie ma co się ukrywać, będzie potem piwo. No.
No,
Jak plaża bez wody?
bez wody, <laughs> no fajnie, fajnie, naprawdę super przygotowane, organizatorzy się postarali, naprawdę fajnie.